Dzień dobry.
Dzień dobry.
Drodzy Państwo, szanowni goście, witamy Was serdecznie po raz kolejny ze sceny Multicentrum Misja Kampinos w Błoniu. Niestety po raz kolejny możemy się spotkać tylko dzięki łączom internetowym, ale mocno wierzymy w to, że jesteście tam po drugiej stronie kamer i bardzo się z tego cieszymy. Moi drodzy, dziś chcieliśmy dać Wam odrobinę radości, odrobinę poczucia tego, że przyszła ta wreszcie oczekiwana wiosna, coraz ładniejsza pogoda i ciepłe i rodzinne święta wielkanocne. Dlatego z okazji tych świąt wielkanocnych i tej pięknej wiosennej pogody oddajemy głos dzisiaj naszym najmłodszym gościom i będą to artyści z przedszkola Stokrotka w Błoniu.
Publicznego numer 4. Tak, drodzy Państwo, mamy nadzieję, że ten montaż słowno-muzyczny, którego za chwilę będziemy świadkami, wniesie choć odrobinę, choć małą iskerkę radości w tą naszą szarą codzienność, w tą naszą rzeczywistość. Ale mamy też nadzieję, że przybliży, przypomni tradycje wielkanocne, znaczenie symboli wielkanocnych. To wydarzenie nie miałoby miejsca, gdyby nie wsparcie wielu osób. Urzędu Miejskiego, Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz otwartości Stowarzyszenia Misja Kampinos. Inicjatywa została również wsparta przez Radę Rodziców Przedszkola Publicznego nr 4, za co serdecznie wszystkim dziękujemy. Chciałabym również z tego miejsca pięknie podziękować nauczycielom Przedszkola Publicznego nr 4 Stokrotka. Zarówno dzieci, jak i oni sami włożyli mnóstwo pracy w przygotowanie tego przedsięwzięcia. No z tego miejsca pozostaje już tylko życzyć wesołych świąt i miłego odbioru.
I oddajemy scenę naszym małym artystom.
Jest taki dzień w roku, w którym odkrywam, że przyszła wiosna. Nie potrafię określić, jak to się dzieje. Może to specyficzny zapach kwiatów, których brakowało zimą, może cieplejszy wiatr, może dotyk promyczka słońca. Są takie święta raz w roku, co budzą życie, budzą czas. Wszystko rozkwita w słońcu, w blasku i w sercach naszych radość trwa.
Kto by myślał, zima cały rok nie puści, wieki przetrzyma, a tu puk, puk. Proszę, na przydrożnej wierzbie gałązki zieleni, już przyszła wiosna, wnet się wszystko zmieni.
Jestem wiosna, idę do was. Ciepło słońce niosę wam. Spójrzcie, jaką piękną suknię mam. Jestem wiosna, wiosna jestem. Najpiękniejsza z wszystkich dam. Niosę radość i piosenkę. Mnóstwo kwiatów dla was mam. Podziwiajcie mą pogodę. Jestem wiosna, idę do was.
Gdzieś w najdalszym kącie schowane są sanki. Nadchodzi Wielkanoc, robimy pisanki. Wszyscy na te święta czekamy z tęsknotą. Będą baby, mazurki, zjemy je z ochotą.
Wielkanoc, Wielkanoc, wielka radość w sercu, gdy stąpasz po świecie w kwitnącym kobiercu. Na stole pisanki tęczą malowane, wśród zieleni trawy cukrowy baranek. W bazie wazoniku ciasta i wędliny i Wielkanoc i wielkie spotkanie rodziny.
Na stół wielkanocny haftowany w kwiaty, w borówkowej zieleni listeczków skrzydlatych. Lukrowana baba rozpycha się na nim, a przy babie mazurek w owoce przybrany.
Ciasto pachnie na świątecznym obrusie, obrusie. Wokół stołu się krzątają mamusie, mamusie. Wszyscy poważni są tego ranka. Niech nas rozśmieszy wesoła pisanka. Święta, święta biją dzwony. Każdy dzwon jest roztańczony. Tańczy, tańczy każdy dzwon.
Bim bam bom, bim bam bom. Szybka noga z okrągłego półmiska, półmiska. Tatuś wielkiej bez radości zagwizdał, zagwizdał. Wszyscy poważni są tego ranka. Niech nas rozśmieszy wesoła pisanka. Święta, święta biją dzwony. Każdy dzwonek roztańczony. Tańczy, tańczy każdy dzwon. Bim bam bom, bim bam bom.
Na półmisku rośnie owiec, jak przystało. Prababci ręką posiany baranek cukrowy. Skubie go nieśmiało, obok leżą pisanki, z tęczy malowanki, dziwne kolorki, napisy i wzorki.
Kurczaki, ko, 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 wstajemy, pobudka, gimnastyka, ko, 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 rozruszać kości, ko, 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 ko. Ko, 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 ko. Ko, ko, ko. Ko, ko. A, ko, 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 ko.
Zniosła mi kura jajek sześć, więc pytam się kury, czy mogę zjeść.
Ko, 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 ani na twardo, ani na miękko, nie dam ci żadnych jajek, nie. Choćbym miała pęknąć, nie dostaniesz, nie.
Więc pytam się kury, czy mogę utrzeć te jaja na kugiel moki. Spojrzała na mnie jak na osła i zygdakała, więc wyniosła, że...
Ko, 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 jajka na pisanki zniosła.
Wielkanoc się zbliża, mam koszyczek mały, zielonym bukszpanem przystrojony cały. W koszyczku jajeczka, zaraz wam pokażę, jedne kolorowe, zowią się kraszanki, a skrawkami papieru zdobne są nalepianki. Są też w wosku maczane, potem malowane albo farbowane i wydrapywane. Pisanki to zwyczaj wspaniały, kiedyś pany chłopcom pisanki dawały.
Ja jestem pisanka z Mazowsza, kwitnie na mnie cała mazowiecka łąka.
Piękna jesteś, pisanko z Mazowsza, lecz nad wiosenną łąką wzeszła tęcza, a w tęczowe paski jest moja łowicka sukienka.
Moja sukienka z dwóch korolach, każdy wie, że jestem pisanką z Opola. Ze starych wierzeń, tak mi się zdaje, jajko magiczną rolę pełniło, życie się z niego bowiem rodzi. Symbolem mocy jest w wierzeniach, ziemię pobudza do rodzenia. Więc się dzielimy jajkiem nawzajem, bo tak każe obyczaj prastary. W dawnych czasach ludzie wierzyli, że pisanka ochroni dom przed nieszczęściem. Zakopana pod nowo wbudowanym domem miała przynieść pomyślność. Rzucona w płomień gasiła pożar. Umieszczona w oknie chroniła dom przed uderzeniami pioruna.
A co z koszyka wystaje? To są palmy przewspaniałe, zrobione z wierzbowych gałązek, suszonych kwiatów i wstążek. Dawno temu wierzono, że palmy złe moce odgonią.
Wielkanocny dzień do domu przyszedł biały brazie w gości, by pisanką pokryjomu kolorów zazdrościć. Nie chcą się już bielić dłużej, pragną na Wielkanoc przybrać strój od święta. Czyż są gorsze aniżeli zwykłe jajko kurze?
Wśród pisanek i strojnych palemek, wśród święconek w koszach wiklinowych, zmartwychwstanie Jezusa na ziemi przypomina baranek cukrowy.
A w poniedziałkowy ranek piski, krzyki, śmiechy.
Skacze drogą zając, skacze pomalutku, przykucnął za płotem, hop i już w ogródku. Kic, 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 cichutko, skrada się do domu, każdemu zostawia prezent pokryjomu. Święta wielkanocne z jajkiem i zającem, słonecznym pachnące święta wielkanocne. Święta wielkanocne z jajkiem i Zającem, słonecznym pachnące święta wielkanocne. Idą chłopcy drogą, idą pomalutku, przykucnę za cicho, hop i już w ogródku. Naraz śmiech i drzawa, śmigus dyngus krzyczą i dziewczynki łapią i wodą je chlapią. Święta wielkanocne z jajkiem i zającem, słonecznym pachnące święta wielkanocne. Święta wielkanocne z jajkiem i zającem, słonecznym pachnące święta wielkanocne.
Co za przebierańcy tu do nas przybyli?
To dyngusiarze przyszli, żeby czas nam umilić.
Na te święta radosne przynosimy
Śmigus, dyngus, dyngus, śmigus, nie kryjże się, nie wymiguj.
Śmigus, dyngus, na uciechę z kubła wodę lej ze śmiechem. Pokropię jagodę sprawi to woda, że będzie zawsze piękna i młoda. A Maryśka jeszcze sucha, wykręciła się dziewucha. Słucha także i Dorota, zaczajmy się chlust za płota.
Polej inne też dziewczyny, by miały radosne miny.
Za to miłe oblewanie macie jajka malowane. Już, już, już.
Dyngus, śmigus, śmigus, dyngus, śmiej się córko, śmiej się synku. Tak się śmieje wielki całek wielkanocny poniedziałek. Święta wkrótce, święta wielkanocne. Wszystkim tu składamy życzenia gorące, zdrowia, pomyślności, no i miłych gości, wspaniałej pogody, dyngusowej wody.
Wielkanocny poniedziałek stary zwyczaj każe oblewać się wodą, wołać przy tym śmigus dyngus. W lany poniedziałek oblewano co ładniejsze dziewczyny. Trafiło się nawet wrzucenie kogoś do rzeki lub stawu. Ludzie śmiali się i bawili. Dziewczęta w zamian za oblanie darowały chłopcom wykonane przez siebie pisanki. Od podwórka do podwórka jadą chłopcy, wiozą kurka, a niezwykły jest ten kurek grzebieniasty, kolorowy, wielkanocny, dyngusowy.
A my z kurkiem rano wstali, pierwszą rosę otrząsali. Wieziemy tu kogucika, dajcie jajek z koszyka. Dajcie aby choć ze cztery, a do tego ze dwa sery.
Lato idzie, zima schodzi, na kureczek boso chodzi, dajcie choć po dwa grosiki, by kogutek miał buciki. Do was tutaj wstępujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy.
Wielkanocne obyczaje wszyscy dobrze znamy. Pamiętamy o nich, gdy przy stole się zbieramy. Siada mama przy stole, a przy mamie tata. Wiosna na nas za firanek zerka, a pstrokate pisanki chcą tańczyć oberka. Wpuśćmy wiosnę, niech słońcem zabłyśnie nad stołem. Wielkanocne świętowanie jak wiosna wesołe.
Są takie święta raz do roku, co budzą życie, budzą czas. Wszystko rozkwita w słońca blasku i wielka miłość rośnie w nas. Miłość do ludzi, do przyrody, zielony każdy z wiosną gra. Już zima poszła spać za morza, a w naszych sercach radość trwa. Kolorowe pisanki przez dzieci malowane, pierwsze bazie pierwiosnki, wiosna nam śle, białe z cukru baranki, jak zaczarowane, miłe żółte kurczątka, zniknął cały już śnieg. W piecu rosną sękacze, Baby wielkanocne i mazurek z druchlem, spójrzcie tam pierwszy liść. Według starej recepty babcia barszcz ugotuje, przyjdzie cała rodzina na te święta już dziś.